Mobile Assistant to już jest aplikacja, dzięki której skopiujecie w prosty sposób dane ze swojego starego smartfona na systemie Android na nowe urządzenie Motorola. Mobile Assistant to proste narzędzie, dzięki któremu użytkownik może wykonać test sprzętowy swojego smartfona, a przede wszystkim może skopiować dane ze swojego starego smartfona na systemie Android na swój nowy smartfon Motorola. Aby skorzystać z tej aplikacji, należy wyszukać ją w sklepie Google Play, zainstalować na nowym urządzeniu, jak również na starym smartfonie, no i możemy podjąć działanie kopiowania danych. Uruchamiamy aplikację na obydwu smartfonach. Dajemy niezbędne zgody, aby aplikacja miała dostęp do naszej historii połączeń, do naszych SMS-ów oraz plików, żeby mogła je przesłać na nasze nowe urządzenie. Na urządzeniu biorcy klikamy Receive Data, a na urządzeniu dawcy klikamy Transfer Data, wybierając, na jaki smartfon mają informacje zostać przesłane. Następnie na urządzeniu biorcy klikamy smartfon, który wyświetli się w zasięgu, aby się z nim połączyć i zautoryzować połączenie za pomocą kodu, który wyświetli się na urządzeniu dawcy. Potem wybieramy, jakie pliki mają zostać przesłane na nasze urządzenie. W tym przypadku dla przykładu wybieramy wiadomości SMS. I żeby wiadomości SMS przesłać, musimy ustawić na chwilę jako domyślną aplikację do wiadomości SMS aplikację Mobile Assist. Gdy dane zostaną przesłane, musimy ten krok wykonać ponownie i przywrócić naszą domyślną aplikację do wiadomości, którą mieliśmy ustawioną, zanim zaczęliśmy przesyłać dane. To wszystko. Dane zostały przesłane i możemy korzystać z nich na naszym nowym smartfonie Motorola. Jak widzieliście, świetne narzędzie, które pozwoli w prosty, łatwy i szybki sposób skopiować dane na nowy smartfon Motorola.